Witajcie! Kiedykolwiek wygooglowaliście sobie, co można dodać sztucznego do mąki? Pewnie nie. A jest masa naprawdę dodatków spulchniających, wybielających, środków owadobójczych i tak dalej. U nas w mąkach tego nie znajdziecie. Te mąki są w stu procentach tylko ze zboża, bez żadnych zbędnych polepszaczy i dodatków. No i jak tutaj pod ostatnim filmem ktoś napisał mi, że jego problemy zdrowotne zniknęły i bardzo Wam dziękuję. Ciekawy jestem, jakie to właśnie problemy zniknęły, bo niestety komentarze są zbyt krótkie i ktoś tutaj nie opisał. Może akurat odpiszę pod tym filmem, co się działo, a co teraz się nie dzieje, jeżeli używa nasze mąki. Ja sądzę, że ta masa polepszaczy, masa dodatków, która po prostu ląduje w naszych mąkach, powoduje spustoszenie w organizmie. I dlatego mamy różne problemy żołądkowe, jelitowe i tak dalej. Szkoda, że ludzie, którzy po prostu budzą się, mają już problemy, a wcześniej kupują po marketach byle najtańsze, a później szukają, co to jest grane z ich organizmem.